Z was zadawało nam pytania, co z nitro
No ja pierdolę, kurwa, kolejni, co mnie kurwa na silnik kurwa okradli. Ja już dziewięćdziesiąt tysięcy detailerowi przesła- przelałem za ten samochód. Ja pierdolę, kurwa. <laughs> Jak tak dalej pójdzie, kurwa, to ja mogłem Ferrari kupić. Nie, no tak to się nie da, no.
wozem, a ja wam na to odpowiem. Jak widać, przełożyliśmy wiązkę z siódemki, więc to odpala start stopu, a tu jest woda i to jest
To jest tak jak, jak ten, co, ten, co ma teraz zarzuty o gwałt. Yy, który to był? Yy, no, zaraz mi napiszecie. Robił Ferrari w cenie Skody. <laughs> To ja będę miał kurwa czterdzieści sześć w cenie Ferrari. <laughs> Nie, no to się nie da.
elektryka i ja nie wiem, czy to tak powinno być, ale nie wiem, ja powinienem się na tym znać.
Kiciuk.
Rozebraliśmy tunel pod nową skrzynię biegów, jest wsadzone cztery osiem V osiem. Jakiś czas temu
Jak tam się żyje bez Mercedesa B K? Hubi, no ja ci powiem szczerze, że bez Mercedesa mi się całe życie żyje dobrze, ale to jest może dlatego, że w mojej rodzinie nie jest powszechna, nie jest powszechne kazirodztwo i pedofilia i dlatego nie lubujemy w tego typu eksperymentach socjologicznych.
nie odpalał.
To jest tylko makieta skrzyni. Nie potrzebujemy jej zupełnie. Kupiliśmy to za jakieś tam śmieszne pieniążki, ale tylko dlatego, żeby udało nam się odpalić silnik, zanim przyjdzie nam adapter skrzyni manualnej.
A. Mm.
Adapter skrzyni manualnej będzie się produkował niestety pięć tygodni, a chcemy szybciej odpalić ten silnik. Dlatego nam skrzynia jest potrzebna, gdyż w tym miejscu mamy czujnik położenia wału korbowego.
A.
Jako jeden z nielicznych silników ma to w skrzyni, a nie przy silniku.
Ty, to może kupcie jeszcze trzy samochody, kurwa, i śrubki powykręcajcie. <laughs>
Kolektory wydechowe są zintegrowane z katalizatorami od B M W E sześćdziesiąt albo E sześćdziesiąt pięć, piątki albo siódemki. Najprawdopodobniej nie będą nam pasowały do E czterdzieści sześć. Będziemy musieli je gdzieś trochę pociąć, pospawać, coś urzeźbić, no ale tak to się odbywa. Podstawowy serwis od razu robimy. Wymieniamy świece, po prostu bo trzeba. Wymieniamy taką rurkę pomiędzy kolektorami, pomiędzy głowicami, która bardzo często w tym silniku leci, więc lepiej ją wymienić, póki jest silnik na wierzchu. Pokrywę zamykającą blok. To są groszowe sprawy, a warto jest wymienić. Wymieniamy uszczelniacz wału korbowego przedni, uszczelniacz wału korbowego tylny, olej, filtr, wiadomo, wszystkie podstawy, które póki mamy silnik na wierzchu.
Ładnie ten silnik wygląda.
Ktoś próbował już uszczelniać ten silnik i jak widać był to silikonator. Zamiast kupić uszczelki, które kosztują bagatela sto złotych, woleli to powklejać. Będę miał przez to bardzo dużo roboty, żeby to wyczyścić.
Będzie losowanie dla widzów czy dla siebie, że jak go w końcu złożą? On pewnie na fast tracku będzie stał po prostu. I czasami będziemy nim wyjeżdżać, żeby go poupierać, nie? <laughs> Jak się będzie dało.
No ale trudno, jak trzeba, to trzeba.
Day two.
Jest na załączonym obrazku
Jak, jak mi się znudzi kiedyś, to może na jakiś wośp czy na coś takiego go wystawię. No.
motor siedzi. Co prawda prawie, yy, prawie siedzi.
Będę musiał, będę musiał Jasiowi to kurwa tam przy picie kurwa za y, postawić ten samochód, żeby codziennie patrzył kurwa na jego największą porażkę y, w życiu. A może, a może go rozlosujemy wśród ludzi, którzy na fast tracka chodzą? Nie wiem, zobaczymy, stary. Nie wiem, no najpierw chciałbym się tym samochodem chociaż raz przejechać, żeby wam powiedzieć, nie? A ty i tak ty wyjebałeś siano, no ta.
Wygląda, jakby siedział, ale mamy jeden defekt. Zestaw miał być plug and play od pana Cebula, że wkładamy i on jest. Jednak jak tu się przyjrzycie, silnik jest oparty, co prawda niedużo, bo o centymetr o serwo. Już wysłałem powiadomienie do pana Cebula ze zdjęciami, dostałem odzew, że przepraszają bardzo, że jednak zestaw nie jest plug and play. Druga rzecz, że oni robili ten zestaw plug and play pod Anglika, który na przykład nie ma blachy, którą tutaj musieliśmy wyciąć. Nie zobaczycie jej teraz. No i druga rzecz, nie wiedzieli o serwie, bo nikt im nie zgłaszał sprzeciwów. No, jednak trzeba. Musimy założyć teraz serwo od Nissana, wtedy dopasować skrzynię i powinno działać. Tu już zacząłem robić instalację elektryczną, która jest dosyć mocno skomplikowana. Wygląda to na razie nieciekawie, ale myślę, że lada dzień to odpalimy. Ogólnie mamy silnik i zestaw do odpalenia od B M W serii siedem. Tutaj jest odpalane ze start stopa, z guziczka, nie? Tu mamy taki pilocik, który wkładamy sobie tu, dopiero odpalamy w ten sposób autko.
Aha.
Ale teraz to robi i mamy na to dowód.
Jedziemy!
Ty, no dobrze brzmi.
Czy wizualnie się coś zmieniło, tak żebyście mogli tego dostrzec? Nie.
Właśnie, kurwa, Jasiu miał ten. Dzwonię do Jasia, bo on mnie wkurwił.
Słucham.
Jasiu, ja mam takie pytanie.
No.
Co z kurwa z fotelami do tego samochodu? One są, istnieją, kurwa?
Tak, sam, no przecież byłeś ten.
To dlaczego kurwa od pół roku ten? Oni ten samochód za cztery dni chcą mieć złożony.
Mm, bo nikt mi nie podał adresu na początku. No to jak mam zacząć?
<laughs> No kurwa. <laughs> To wyślij to na fast track.
No tak było, stary. Dobrze.
I sobie to zabiorą.
Dobrze, to tak robimy. Dobra, dobra.
Dobra, to dzięki. Ta, przywieźli busa rzeczy i w tych rzeczach kurwa były rzeczy z innych samochodów, no.
Jasiu, kurwa, dziesięć minut przed puszczeniem tego mitycznego busa wysłał yy, chłopaków, żeby coś ze złomu, kurwa, <laughs> przynieśli, żeby... <laughs>
Czy to auto wygląda lepiej? Nie. Czy dalej jest gruzem? Jest. Zadzwonimy do Sergiuszka i go troszeczkę sprankujemy. Hmm. Chyba nie chce jednak od nas odebrać, widzowie.
Nie odebrałem.
Poczta głosowa.
Jedna mała rzecz, Kuba, którą warto zauważyć. Jest takie stare powiedzenie, że jak jest pająk, to są pieniądze. A my wiemy, że ten <laughs> projekt kosztował swoje i tu kasy nie brakowało. K***a, odbierz ten telefon! Mamy dwudziesty pierwszy wiek, każdy nosi telefon przy dupie, dziewięćdziesiąt procent społeczeństwa ma FOMO i kur... nie odbierają ludzie telefonu, przecież ch**j strzeli, no. Stoję obok twojego wytworu wyobraźni i chciałem zadzwonić do Sergiusza, mu powiedzieć, jak idą prace nad tym.
No.
No ale Sergiusz niestety ma, ma w p*** telefon.
Jak idą? A jak idą prace?
No, powiem tak. Odpalił, ale na filmiku. <laughs> Bo teraz aktualnie nie odpala, bo nie ma, bo nie mamy specjalisty od odpalania. Jest sobota, sobota wieczór, humor gituwa, wiesz, o co
Nie no, sobota to robota dla kurwy i kota, nie? Czy jakoś tak.
chodzi.
Jaki silnik w końcu włożyliście?
cztery osiem V osiem i wiązka jest z B M W z serii siedem.
osiem H P tam włożyliście, czy co?
Yy, tak, najprawdopodobniej tam będzie osiem H P.
<laughs>
<laughs> Czyli się nic nie mieści, powodzenia wam.
Nie, tunel już jest, tunel już jest przygotowany pod skrzynię, już jest wymontowany, jest jakby, wiesz.
Do zimy mają czas, nie?
Nie, słuchaj. I widzowie też słuchajcie. Auto będzie skończone pod koniec lipca tego roku.
O, dobrze, dobrze wam idzie. Prawie rok.
Jasiu, a tobie ile to zajęło?
Yy, wrzesień. No też prawie rok.
No to co? No to jeszcze,
Nie no, kurwa, rzućcie jebany, półtora roku, kurwa. Gatekeepowałeś ten samochód.
<laughs> żeby pobić mistrza, to mamy jeszcze chwilę.
A co wkładacie do tyłu?
Yy, dyfer.
Jaki ser? Ja, ale jaki? No, to, to, to.
Yy, do, działający.
No ale jaki?
Nie zardzewiały i
Dobra, <laughs> dobra. To, to jest tak zwana rozmowa, rozmowa chuj z butem, kurwa. Jeden i drugi nie wie, o czym mówi, kurwa, ale se rozmawiają, nie?
zardzy i zaspawany.
No ale jaka ta, y, ile, jakie przełożenie?
Dobre. <laughs> Odpowiedz.
Chuja znasz, jak my wszyscy. Na razie, kurwa, znam.
Na razie, cześć. Last try. To by było. No cap.
No, niestety widzowie, Sergiusz nie odebrał telefonu, ale muszę wam odpowiedzieć na jedno jeszcze bardzo ważne pytanie, na które na pewno duża część z was czeka, ale żeby to zrobić, musimy się przenieść w inne miejsce także. A tymczasem dotarliśmy do drugiej miejscówki, którą jest oczywiście nasze ukochane Blink Detailing Studio. Dlaczego? Dlatego, żeby odpowiedzieć wam na drugie pytanie, czyli co z wynikami konkursu Skin My Ride. Tutaj macie wyniki, proszę bardzo. Jak widać, wedle wykresów hashtag dwa zdominował resztę rywali.
Siema detailer, to jest moje zgłoszenie. Dużo rzeczy tu nie pasuje. Myślę, że jakbyś ty odpicował mi auto, to by pasowało. Mam nadzieję, że nam się uda. Ja wygram. Ty sobie odpicujesz moje auto za darmo.
Także ty, drogi widzu, który wygrałeś, spodziewaj się nas niebawem, ponieważ będziemy musieli przyjechać po twój wóz i go odpicować. Partnerem tego konkursu oczywiście była nasza niezawodna, ukochana, najlepsza strona C S G O Skins. I jak widać na załączonym obrazku, kod Detailer po prostu oddaje.
Z kodem Nitro i tak właśnie oddaję, tak?
Na dziś to tyle, drogi widzu, zostaw subskrypcję, łapkę w górę i standardowo widzimy się za tydzień w niedzielę o trzynastej.
Kodzik Nitro. Mhm.
Tyle ode mnie. Nara.